Widzowie, dzisiaj pokazujemy na odcinku trzech moich najlepszych znajomych. Pierwszy, Miki Herobrine. Mega dobry typ. Chociaż jakby miał 30, to by też było dobrze. Jaki ma klub? Dobrzy gracze. I oceniamy konto też. I jego konto 10 na 10. Gamer Taha. Dobrych ma zadymiarzy. Pewnie tylko moje nie ma. I trzeci to Polak Furia 87. To jest Polak. Bardzo dobry. Gamer Taha, ocena jego konta 9,9 na 10. Furia trochę słabo. 7,5 na 10. W następnym odcinku oceniamy 5 postaci. Znaczy 5 zadymiarzy. Ciągle się mylę. Ale dobra. Następny odcinek 5 zadymiarzy. Nara.